Halo, halo. Czy ktoś się pojawi? Jest tam kto? O kurde, bo mi się tutaj nikogo nie ma. Sobota. Jest Kryniu. Siemandero. Siemandero. Nie wiem, czy mnie słychać, bo wiatr duży wieje. Pokaż, pokaż, o! Jesteśmy na żywo. Cześć Piotrek. Chodź, pokaż, jesteśmy na żywo. Siema Jaro. Pokaż Darek, pokaż. No trochę wieje Tomek. Pokaż.
Ale piękna.
Siema Robert. Jest i, i Norbert.
Pieczęć, zobacz.
O, zobaczcie. Na żywca. O, imienna. Ty, moje inicjały.
C B. <laughs>
G B.
<laughs> Grzegorz, no.
G B.
To jest G?
Ty, ale jajca.
<laughs>
Ty, czy to jest G?
G B na pewno.
Ty, moje inicjały, zobaczcie jakie jajca.
Myślałem, że to wrona, wiesz, na górze.
No jest właśnie coś ten, nie?
Nie?
Ale co, skopane chyba, nie?
G czy S?
Nie, nie, chyba cała. Ona jest tak zrobiona, myślę.
Myślisz, że tak? Trzeba ją oczyścić i sobie.
Aha.
Ja dzisiaj, ja dzisiaj, <laughs> ja dzisiaj ze dwie monetki i jakiś tam naparstek, jakiś tam.
Ten kościół daje tutaj, kurwa, ci
Ale ładna. Zobaczcie, tutaj jest dalej
Tu jest sygnał.
tak.
kościół. Nie wiem, czy mnie słychać znowu. Ale zobaczcie, jaką pieczęć walną, no. Ty, to jest chyba G B. Co myślicie?
No fajny, fajny fancik.
Super. Ale dał sygnał za sygnałem.
Słychać. Siemasz, Tomek.
Kopię ołów, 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 ciście sobie, patrz.
No bar bardziej tak na
Trzymaj.
Jest.
brzegach, nie? Jest ten sygnał.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Pięknie. No tutaj Darek trafił hamera, jednego srebrnego, jednego miedzianego. Zobaczcie, jakie tereny. Tutaj stado baranów. Siema, partyzant. G B, no. Posłuchaj, ja, Darek, jak to będzie G B, to musisz oddać. <laughs> Siema, Andrzej. No. Zobaczcie, jakie tereny. Wam pokażę. No patrz, walną. A ja stamtąd poszedłem. No trzeba kopać, kurde. Zaraz was umieszczę tutaj. O, czy wy coś mówicie? Jak chcecie, To chwilę. Cześć Sławek. O. Zaraz was tu na klatę wezmę. O. Tylko nie będę widział chyba tych. Bo to szkoda czasu, trzeba kopać. Nie będę widział e, komentarzy. Weźcie coś skomentujcie, czy one mi się wyświetlą, czy mi się nie wyświetlą. Sześć łapek, dwanaście osób. Kiedy wlatuje film z wykopek? Wiesz co, może za jakieś dwa dni. Zobaczymy. Może dzisiaj zmontuję. Ale dzisiaj jest trochę zabawy właśnie. Tutaj Darek dzisiaj. Halo, halo. Jesteście? Siemasz, Krzychu. Ja kiepsko widzę te komentarze, bo słoń mi wali tutaj. Zaraz wam jeszcze pokażę to. Dawaj na żywo. No. Chciałbym. Tnie się coś, wiesz co, bo my jesteśmy na zadupiu, no. Jesteśmy na zadupiu. To się coś może ciąć. Ale chciałem wam włączyć, pokazać tutaj rejony. Oczywiście trzy godziny tu jechałem rano i trzy godziny będę wracał. Ale cóż, ja chcę się pokopać, to... No Darek, powiem ci, że ta pieczęć to teraz zrobiła robotę, a jeszcze z moimi inicjałami to, to normalnie mam ci, mam chęć ją wyrwać z gardła.
Zrobiła naprawdę, kurwa, no, no.
<laughs> No. Także tutaj ludzie, kurczę, oglądają. Proszę ja ciebie, ja tutaj muszę na żywca coś wykopać. Ale jakoś, kurczę, nie ma tego za dużo. Ale i tak jest przyjemnie.
Tak, tak, tu gdzieś wyszło do
No, zobaczymy, co tu będzie.
A, a później dalej, ale Wiktoria mi
Sygnał trochę taki przełamany.
Musieli tam też
Także nie spodziewałbym się,
tam też są zamowy, to na pewno były.
nie spodziewałbym się.
No, albo były, no nie wiadomo.
No.
O, jaki piszący, ojej, jaki nieładny, ale dobra. Już wykopałem dziurkę, to jeszcze kopnę.
Bo tam wejście jest takie, my byliśmy.
Może Grzesiu będzie wiedział.
Co?
Co mówisz?
Kramerek, czy to bunkier tam na górze, czy nie?
Wiesz co? Ja nie wiem, ja już się tam przyglądałem temu. I nie mam pojęcia. O Jezu, jaki brzydki, o Jezu, co to się stanęło? A taki był ładny. Amerykański.
Ładny amerykański.
Co to jest? A nie był najgorszy. Ale tu powiem wam, że ta ziemia to...
Kramerka jakaś. Kramereczka. Późny gierek. Kramerka jakaś. Albo takie e, od łańcucha, ale po co by to było? Nie wiem. Nie mam pojęcia. No ale cóż. Do kiermany i później do śmieci. Aczkolwiek trzeba będzie się przyjrzeć temu i tak, i tak, bo tutaj kurde już nie chcę popełniać błędów. Jak co? Co nieraz mi się trafiało, że coś lądowało. Nie wiem, czy ja jestem, czy nie, czy mnie nie ma. Weźcie, dajcie znać. Bo w ogóle nic nie widzę. Siema Doberman. Siema Tomek. O, jestem, jestem, dobra. Dobra, jeszcze chwilę was tutaj. Kto będzie chciał. Kurczę, ale mu zazdroszczę i to z moimi inicjałami, co? Co prawda łamana rączka, ale, ale pieczęć to jest pieczęć. Ty jutro lecisz teren, no widzisz. Także podziwiajcie sobie widoki. Kto ma ochotę, może kurczę, szczęście mi przyniesiecie. Bo jak na razie od dziewiątej kopane, z małą przerwą na jedzonko. I co? Dwie monety, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. Brzydki sygnalik. Ale dzisiaj na takim brzydkim sygnale wykopałem ładną monetkę. Tylko tutaj jest, te kamienie też powodują takie, taki ala koks, nie koks, że mylą człowieka dopiero jak... No, też bym się nie spodziewał. Bóg wie czego. Ale zobaczymy. Cześć Sławek.
Siema, Adaś. Przed chwilą Darek walnął pieczęć, rozumiesz, z moimi inicjałami G B. Wcześniej hamerka srebrnego i miedzianego. Mi się tutaj to... No to dobrze, że zdane, dobrze, że zdane. Kurde. Co mówisz? Muszę... Wszystko tu jest głęboko. Co bym nie znalazł, to czterdzieści centymetrów przynajmniej. Kurwa, niewygodnie mi się kopie z tym telefonem na piersi. Ale kamulców. No.
Chodź, bo my chyba za daleko poszliśmy. Zobacz, farmer przyszedł.
O. No panowie, chyba za daleko. Chyba za daleko. Żeśmy się wbili na, na czyjeś pole. Dobra, wiecie co? Muszę kończyć. Muszę kończyć, żeby tutaj przypału nie było. Bo chyba żeśmy się rozpędzili. Na razie. Później się najwyżej włączę jeszcze.